A witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla Panny na grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Rozkład będę robiła z talii Illuminati. Oczywiście karty były wcześniej potasowane. Jeszcze trochę potasujemy i zobaczymy, jakie energie będą chciały się pokazać. Dobrze. Dla Panny. I już zaczynamy. Na spodzie mamy y, asa mieczy. Więc fajna tutaj energia. Myślę, że coś się po prostu wyjaśni, a że możecie coś wyraźnie mm, zobaczyć, tak? Um, I zaczynamy tutaj czytanie. W przeszłości mamy Króla Denarów, w teraźniejszości Gwiazdę, w przyszłości dziewięć mieczy, karta Rada, osiem kielichów, środowisko, otoczenie, śmierć, trudność, arcykapłanka, co zrobić, rydwan, jak ją pokonać, tą trudność i tutaj wynik sześć kielichów. Dobrze. Super. Nie wiem, czy wszystko widać. Chyba trochę opuszczę, bo patrzę, że nie, nie wszystko widać. Dobrze, teraz już powinno być dobrze. Więc zaczynamy tutaj od przeszłości, czyli Król Denarów, czyli właśnie e, działanie tutaj e, e, w materii, e, też poczucie bezpieczeństwa, a także finansowego, e, duża sprawczość, e, bardzo fajny czas. Oczywiście może to jest osoba, tak? Tutaj w przeszłości, która właśnie o cechach tego króla denarów, tak? Osoba, która potrafi zapewnić też sobie i innym bezpieczeństwo, jest stabilna. Oczywiście król denarów to, tak jak mówię, to osoba, która panuje nad tym wszystkim, też nad, nad tymi finansami, nad tym bezpieczeństwem, co nie znaczy, że to musi być strasznie bogata jakaś osoba, bo to jest pojęcie względne, tak?
Dla każdego z nas co innego znaczy bogactwo, tak? I to, co, co nas, powiedzmy, jakby zadawalałoby, tak? I, i więc tutaj to będzie różnie wyglądało, tak? No jest tutaj, tak jak mówię, jest tu stabilność jakaś, płynność ta, powiedzmy, finansowa i bez, dzięki tej płynności też jakieś bezpieczeństwo. Albo mówię, taka osoba w otoczeniu jest, to znaczy była, tak? Bo to już jest w przeszłości, która może była wzorem, tak? Też dla niektórych osób. Ten król denarów, tak? Więc może to różnie wyglądać. Ale fajna tak to energia. Natomiast w teraźniejszości pokazuje się gwiazda, czyli właśnie bycie w dobrym czasie, w dobrym miejscu. Możecie czuć, że idzie wszystko, wszystko co się wydarza, idzie w dobrą stronę, że, że rozwijacie się. Jest to też fajny czas, inne jakieś negatywne energie, trudniejsze, ona też osłabia. Więc naprawdę taki sprzyjający bardzo czas. Wielkie Arkana, oczywiście ta energia będzie dłużej działała, nie tylko i wyłącznie tutaj w tej teraźniejszości. Chociaż tu widzimy w przyszłości dziewięć mieczy. Może być to moment, kiedy ten umysł na wysokich obrotach bardzo pracuje, tak? Więc to yy, mogła, może to oznaczać. Oczywiście Wy wiecie już, jak to będziecie czuć, tak? Więc albo jest to po prostu jakieś e, projektowanie negatywne, zamartwianie się na zapas, e, czarnowictwo, więc z tej energii e, starajcie się po prostu wyjść, zdystansować się do tego, do tego, do tego myślenia. Starajcie się ten umysł okiełznać, tak? Ponieważ naprawdę macie świetną tutaj energię, w dobrym idziecie kierunku, więc niepotrzebne są te, te zamartwiania się. Tym bardziej, że samo zamartwianie i tak w sumie nic, nic nie daje dobrego, tylko po prostu człowiek źle się czuje i, i jeszcze może jakieś choroby tylko ściągnąć, tak? Więc starajcie się nad tym zapanować. Chyba tak, chyba że tak jak powiedziałam, jest to moment, kiedy po prostu wymagane jest od Was, że takie właśnie taki zryw, intensywne myślenie, gdzie ten umysł właśnie pracuje na wysokich obrotach, a więc wtedy jak najbardziej można sobie od czasu do czasu na coś takiego mm, pozwolić. Natomiast tutaj karta rada, osiem kielichów, czyli zwrot emocjonalny. A więc jeżeli Wam coś W czymś się nie czujecie już dobrze, tak? Mimo to, że sami to zbudowaliście, było to dla Was drogie, cenne. Um, czy to, y, może to dotyczyć oczywiście relacji miłosnych, spraw, nie tylko, może to innego, przeróżnego typu dotyczyć, tak? No coś, co po prostu było Wam kiedyś drogie, tak? A teraz się okazuje, że to już, to już po prostu przestało działać. I tak jak mówię, macie tutaj, zwracajcie uwagę na tą energię, że, że jesteście prowadzeni przez tą gwiazdę, że tak naprawdę y, wiecie, czego chcecie. Y, I myślę, że tak jak mówię, ona też osłabia te negatywne energie, że jeżeli właśnie już coś Wam y, nie daje y, radości, tak, to może faktycznie warto się z tym y, pożegnać. Że tak jak mówię, no będziecie chronieni, tak? Oczywiście myślę, że też w, w nielicznych przypadkach ona też, gwiazda może mówić o jakiejś, że mamy jakieś y, niepotrzebne y, nadzieje, tak? Ale ja myślę, że tutaj, no dobiorę jeszcze kartę, tak, bo tu jest ta ósemka i, to zam, i ta dziewiątka, więc żeby jeszcze coś do tej y, gwiazdy, tak? O, to może dotyczyć spraw miłosnych, relacyjnych, tak? No nie tylko miłosnych, ale, ale relacyjnych. A więc tutaj właśnie mm, mm, może z tym związany jest właśnie jakiś zwrot tutaj emocjonalny, tak? Ym, więc jest coś tutaj, jest coś tutaj na rzeczy, tak? Tym bardziej, że środowisko, otoczenie pokazuje się jako śmierć, czyli też może, może to oznaczać też jakiś koniec, a właśnie wyczyszczenie czegoś, yy, yy, przejście jakiejś wewnętrznej transformacji. A, ale tak jak mówię, może to dotyczyć takich typowo męsko-damskich spraw miłosnych, ale też niekoniecznie, tak? Też po prostu jakiegoś partnerstwa. Może to być nawet w biznesie czy coś, ale coś tego typu, czy jakaś przyjacielska, no coś, co było Wam kiedyś bardzo drogie, tak? I myślę, że tej osobie też na przykład, tak? Jeżeli to jest właśnie związane z tym, bo może ta osoba jest po prostu ważna dla Was i ona też przechodzi jakiś taki proces, ale jest istotną tutaj dla Was personą. A więc tutaj jakiś właśnie mówię, no A z denarów się też pokazuje tutaj mag, więc jakieś, coś nowego się też pokazuje, tak? No, myślę, że jak właśnie idzie się za głosem serca, czy, czy jak się wyczyści to pole, no to myślę, że coś się pojawia właśnie nowego, nowa jakaś szansa. Hmm. Może też to być... No może to być nawet, może sobie, jeżeli właśnie ta osoba też przejdzie jakąś transformację i odejście od czegoś, co Wam emocjonalnie nie służy, tak? Może od jakiegoś sposobu mm, odczuwania, tak? Jakiegoś, jakichś przekonań, wartości, tak? Które w sumie no, nie służą. Może też trzeba od czegoś po prostu emocjonalnie po prostu odejść, tak? Może też jakaś nowa szansa jeszcze się tutaj e, dla Was nawet e, może pojawi, ale e, no raczej tutaj e, może trzeba iść jednak e, każdy w, w swoją stronę, tak? Raczej bym się tu skłaniała, że, że jednak e, jeżeli chodzi tutaj o to e, partnerstwo, że to, co się wszystko tutaj dzieje, że w sumie to będzie w dłuższej perspektywie czasu dobre dla Was, tak? I żebyście jednak słuchali tego głosu serca. Trudnością jest arcykapłanka, to, że wszystkiego nie wiecie, tak? Też wielkie arkana. Możecie właśnie czuć się tak niekomfortowo, tak? Że ona wszystkiego nie mówi. Może właśnie ten partner też wszystkiego Wam nie mówi. Że musicie działać właśnie yy, yy, troszeczkę tak po omacku. No ale trudno, no tak, tak po prostu w życiu bywa. Yy, jak to, jak pokonać, tak? No mamy tutaj rydwan. No myślę, że trzeba się wewnętrznie zintegrować, żeby wasze yy, pragnienia, emocje, działania, umysł, żeby wszystko szło w jednym e, kierunku, tak? Żeby, e, żeby cel, który sobie wyznaczycie, tak? Żebyście mogli ruszyć właśnie do tego celu tym rydwanem, tak? To jednak to serce, umysł Wasza energia, działanie musi iść w jednym kierunku, tak? I to jest jakby lekarstwo, to bez względu, czy, czy macie na dany temat pełną wiedzę, czy nie, bo nigdy nie będziemy mieli na żaden temat pełnej wiedzy, tak? Więc myślę, że to trzeba też zaakceptować. To wszystko są wielkie arkana, więc duże procesy to są, tak? Ale tak jak powiedziałam, macie też i gwiazdę, trzecie wielka, wielkie arkana, więc myślę, że to wszystko, co się dzieje, co się rozgrywa w waszym życiu, że, że to będzie w sumie dla was y, dobre. Jeżeli nie widzicie nawet teraz tego, tak, w ten sposób, to w dalszej perspektywie to się zmieni, tak. A teraz tutaj mamy wynik, tak, sześć kielichów. Możecie jeszcze się odwracać wstecz, tak, wspominać te dobre czasy, te dobre chwile. Możecie tęsknić za czymś, za jakimś właśnie momentem w życiu. E, może tu być dużo takiej e, nostalgii. E, mm, więc rada to bym powiedziała, że, żebyście właśnie e, starali się być tu i teraz, tak, żeby w tej energii nie przebywać za długo, tak, bo to ważne jest, co w tej chwili się dzieje w waszym życiu, żeby bardziej to bym patrzyła na tę energię, żeby właśnie w waszym życiu zagościła ta harmonia, tak, żeby się uporać z tymi wszystkimi trudniejszymi energiami, żeby zagościła w was harmonia, a nie oglądać się wstecz. Więc tak tą energię tutaj proponowałabym widzieć, tak? A jeszcze dobiorę może tutaj jeszcze jedną kartę. Może do tej dziewiątki mieczy. Dwie buławy. Może boicie się właśnie tej nowej drogi, jak planować, tak? Jak to swoje życie planować, z kim właśnie będziecie szli przez, tą, przez, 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 przez to życie, tak? Tą drogą. Więc tutaj nie ma się co, tak? Że jeżeli właśnie zro-, zrobicie y, zwrot w, w kierunku, które serce was po prostu woła, to możecie jednak też mieć obawy co do tej drogi, tak? Możecie odwracać się właśnie i, i jednak wspominać to, co było pięknego, tak? Ale no myślę, że nie warto, że warto się jednak zintegrować wewnętrznie, tak jak powiedziałam, i jednak wyruszyć w tą, w tą drogę. A dobiorę tu jeszcze do tej szóstki, tak, szóstki kielichów.
Sprawiedliwość jest tutaj, czyli właśnie może trzeba y, dokonać jakiejś y, oceny, y, być sprawiedliwym, ale y, właśnie także, y, żeby ta ocena była sprawiedliwa także w stosunku do Was, tak? Żeby być obiektywnym w tym wszystkim, tak? Właśnie, żeby, żeby nie, nie idealizować na przykład przeszłości. To są też wielkie arkana, więc wiesz, też, też taki ważny, potężny proces. Jest tutaj trochę tych wielkich arkan, ale tak jak powiedziałam, macie tą gwiazdę, więc myślę, że idzie wszystko w dobrym kierunku. Tak jak powiedziałam, może podsumowując, wychodzicie tutaj z, tego, z tej energii bezpieczeństwa, takiego zadowolenia. Może to właśnie być ktoś właśnie o tych cechach, tak, który, ktoś, kto dawał Wam poczucie tego bezpieczeństwa. Natomiast w teraźniejszości macie tu gwiazdę, więc nie obawiajcie się. Myślę, że to, co się wydarza, idzie w dobrym kierunku. Może to, tak jak mówię, wszystko dotyczyć właśnie spraw relacyjnych. Możecie też y, oczywiście, ponieważ też tam był as denarów, tak, może jeszcze spotkacie właśnie też kogoś na swojej drodze też, tak, jakąś nową miłość, więc tutaj trzeba w ten sposób patrzeć. Nie zamartwiajcie się o przyszłość, y, nie bójcie się wyruszać, y, nie, nie starajcie się tutaj y, negatywnie y, projektować, tak. Jeżeli to po prostu niech to będzie taka burza mózgu waszego, tak, właśnie na tą drogę, tak? Jak chcecie, żeby ona wyglądała. Jeżeli już coś nie służy, to faktycznie może trzeba właśnie iść za głosem serca. Myślę, że ono dobrze podpowiada, że się nie myli. Tak jak powiedziałam, tu ktoś z waszego otoczenia też przechodzi jakąś transformację, też tutaj będzie potrzeba wyczyszczenia wszystkiego, tak? I czy Wy sobie dacie kolejną szansę, czy, czy dacie sobie wspólnie, tak, i, i, i razem coś nowego zrobicie, czy po prostu dacie sobie, każdy z osobna pójdzie swoją drogą. To też myślę, że różnie może wyglądać. Ale właśnie bardziej bym się nastawiała na to, że jednak każdy swoją drogą pójdzie, tak? W jakiejś tam sprawie.
Tak jak mówię, może kłopotem być to, że wszystkiego nie wiecie, chcielibyście wiedzieć, tak, ale no nie ma tak w życiu, że będziecie wiedzieć, więc tutaj sobie też to odpuśćcie. A tak jak mówię, to są wielkie arkana, starajcie się po prostu, żeby wasz umysł, serce i energia szły w jednym kierunku, żeby ten rydwan was powiózł. I planujcie tą przyszłość, nie oglądajcie się wstecz, bądźcie sprawiedliwi, nie idealizujcie. Też w drugą stronę też oczywiście nie zachęcam, żeby jakoś widzieć negatywnie, tak? Po prostu, żeby być sprawiedliwym, tak? I po prostu harmonizujcie swoje życie, tak? Bo tutaj tą szóstkę denarów tak pozytywnie właśnie, żebyście widzieli, czyli harmonizujcie swoje życie, tak? A więc tak wygląda czytanie dla Panny na grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. I oczywiście bardzo namawiam do, do dawania też łapek w górę, bo tak jak tutaj mówię, w tym miesiącu wszystkim to bardzo pomaga przy pozycjonowaniu, tak? Wtedy te filmy są bardziej e, widoczne. E, więc e, zachęcam, tak? E, oczywiście mm, widzimy się w kolejnych filmach. Ja bardzo serdecznie Wam e, dziękuję. Hej!